Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Dzisiaj lecimy z teścikiem produktu od Gaoo Puzzle Piece. Więc taka kosteczka w kalibrze 30 mm, 50 strzałów, 39 strzałów koło produktu SL39-01. Układ taki prosto, kątowy można tak powiedzieć. Naprawdę bardzo fajnie wygląda. Zobaczymy, jak się prezentuje. Troszeczkę z tyłu rzutu na parametry, 682,5 grama na całą kosteczkę. Tutaj klasa F3 oczywiście. Ilość strzałów powiedziałem. Towar oczywiście dostępny na www.odpalaj.pl z kodzikiem rabatowym smiechol.yt możecie sobie taką kość zakupić 10% taniej. Więc co, ja już tutaj nie przedłużam. Zostawiam Was z tym filmem. Pamiętajcie wbijać na Odpalaj. I tyle. Miłego seansu dla Was. Subik, like, komentarz. Mile widziany. Puzzle Pieces Gaoo. Dużo multikoloru. O, tutaj troszeczkę mocniejsza partia ze stroboskopem. Dosyć nisko wali. Kurde. Dynamika też na plus. Pięknie. Fajny finał. Myślę, że to migotanie też było naprawdę bardzo gęste, więc całkiem, całkiem spoko.